Siemaneczko wszystkim bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Jestem KapixPlay i dzisiaj zagramy sobie w Minecraft Survival. Od razu mówię, że to będzie seria. No i to jest ogólnie mój pierwszy film na YouTube. I jeśli wam się spodoba, to dajcie łapkę w górę. Oczywiście powinienem to mówić zawsze na końcu. Zapominam, że to się mówi zawsze na końcu. No ale mniejsza z tym. Jeśli wam się spodoba, to i tak dajcie łapkę w górę, mimo to. No i teraz zacząłem właśnie kopać drewno. Możecie także pisać, jak ten odcinek ma wyglądać, jak dany odcinek ma wyglądać. No i to będzie dla mnie najlepsza instrukcja, jak mam nagrywać, to będziecie się cieszyć bardziej. Ja postaram się przynajmniej dwie rzeczy na raz zrobić. Albo jedną. Ale niektórych mogę nawet żadnych nie przyjąć propozycji. No i to będzie, możecie się obrazić, ale ja nie mogę niestety tutaj wszystkich wam przyjąć takich propozycji na odcinek. No i chyba tutaj się osadzimy w tej dżungli. Tak, to będzie najlepsze miejsce na osadzenie się. Chyba. Tutaj możemy sobie wykopać. Dobra, to ja sobie buduję już kilof. I oto. No i możemy już nagrywać. Kopać, sorry. Moja pomyłka. O nie, co to za dźwięki jakieś popierdzielone. Nie lubię takich dźwięków. Dźwięków, dźwięków, za dużo jest. Dużo jest. Dobra. Budujemy sobie nowy kilof, bo ten jest jakiś dziedowy. Wolno kopę. Ja potrzebuję szybko dużo kamienia, żeby już chować się do nory. W następnym łóżku prawdopodobnie, w następnym odcinku znajdę łóżko. Kurde, mylę coś dzisiaj słowa. Chyba będę mylił tak cały dzień. Dobra. Czyli możemy już Podkopywać się. I jeśli ten odcinek będzie według Ciebie taki krótki, to sorry, bo jak za długo nagrywam, to mnie wywala z Camtasii i spróbuję naprawić ten błąd albo po prostu znaleźć inny program do nagrywania. Postaram się to zrobić, ale na razie będą takie krótkie odcinki, bo wywala mnie zawsze, jak nagrywam. Czasami. Wywala mnie ciągle, jak za długo nagrywam. Za długo trwa filmik i za dużo megabajtów zajmuje, czy tam giga. To już mnie wywala całkowicie z Camtasii. Cały program mi crashuje i nie mogę nagrywać. Także dzisiaj jak będzie filmik krótki, to przepraszam, ale tą usterkę postaram się naprawić. Postaram usunąć trochę programów, żeby więcej było giga. To chyba mnie wywala dlatego, że mam mało giga. O to to chodzi, tak naprawdę. O, i mamy niezłe nawet miejsce na chatkę. O, nawet już węgiel znaleźliśmy. Bardzo fajnie, cieszę się. Okej. No i teraz sobie zrobimy tutaj, żeby nie było tak ciemno, zrobimy sobie teraz piecyk, żeby można sobie było przepalić te. Tak jakby nasze, no wiecie co. Okej. Żeby mieć pochodnie po prostu, o to mi chodzi. Okej, trzeba się szybko uwijać. Bo już noc zapada, a ja nie chcę tutaj mieć huraganu wielkiego z zombiakami przygody. Okej. Zombiasami. Dobra. Tutaj mamy wszystko. O, o. Znowu mi crashuje Minecraft. Dobra. Jeszcze tylko tutaj sobie zrobię skrzyneczkę i będzie gotowe. Wszystko. Jeszcze drzwi sobie zrobię. Trzeba się uwijać. Idę jeszcze kopać tutaj sobie drewno. Okej. Mamy drzwi. Okej, mamy drzwi.
No i dobra, myślę, że to już chyba koniec tego odcinka. W następnym odcinku zajrzymy do tego cave'a. No i kurde no. Na razie. Odcinek wam się spodobał, to łapki w górę, jak nie, to łapki w górę. I też subskrypcję możecie dać na mój kanał. Także pa pa, na dzisiaj to już koniec. Jeżeli filmik Ci się spodobał, daj łapkę w górę. Jeżeli nie, daj łapkę w dół. Jeżeli tak, masz jeszcze drugą opcję. Subskrybuj. Dziękuję, na razie.